Och, ale mi się nudzi. Ja już się nie mogę doczekać, aż pojedziemy. Ja chcę już zobaczyć mój nowy pokój, rozpakować się i bawić się w nim. Tak, ja też już się nie mogę doczekać. Już strasznie długo czekamy. No, a dopiero dwunasta. A wiesz, o której mamy jechać? E, nie wiem. No to może się spytamy mamy. Wtedy będzie nam łatwiej poczekać. No, w sumie dobry pomysł. Oj. No dobra, no to chodź. Mamo, tato, co robicie? Oglądamy telewizję, ten program o rybach. Aha, a kiedy jedziemy? Och, no dziewczynki, około trzynastej. Jeszcze godzinka, spokojnie wytrzymacie. I jeszcze wstąpimy na jakiś obiad, bo tutaj już mam wszystko pochowane. Mhm. No dobrze, no to my idziemy do pokoju w takim razie i będziemy się bawić. Mhm. Dobrze. No to idźcie, ja was zawołam, jak będziemy wychodzić. Mhm. Lena, słyszałaś? Jeszcze godzina. No, słyszałam. Nie wytrzymam. Ja też. Musimy sobie zorganizować jakieś fajne zabawy, żeby nam czas szybciej minął, bo jak się będziemy gapić na zegar, to ta godzina to będzie wieczność. Dokładnie, już kiedyś tak próbowałam, jak czekałam na Dzień Dziecka. Na Dzień Dziecka? No, w Dzień Dziecka, jak mieliśmy iść do Luna Parku. Była jedenasta, a mieliśmy iść o trzynastej. Te dwie godziny to było piętnaście minut. To była dla mnie męczarnia, więc stwierdziłam, że już nie będę się patrzeć na ten zegar. Zajęłam się czymś innym i te dwie godziny zleciały jak to piętnaście minut. Czyli męczarnia. Nie, chodzi o to, że jak piętnaście minut, że szybko. A, no to znajdźmy sobie jakieś fajne zajęcie. Wtedy czas się umili i nim się obejrzymy, mama z tatą po nas przyjdą. Hmm, no, w sumie okej. Tylko co my mamy robić? Już wszystkie rzeczy są spakowane, a nie możemy iść samemu na podwórko. A nie, ma, nie mamy ogrodu, no a na plac samemu nie pójdziemy, bo jesteśmy jeszcze za małe. Hmm, może jakoś uda się namówić mamę albo tatę, żeby z nami poszły. No.
Mamo. No, co tam? No bo my się z Leną tak zastanawiałyśmy, yy, że zastanawiałyśmy się, co porobić. I stwierdziłyśmy, że może pójdziemy na plac. No, ale same nie możemy iść. I może ty byś z nami poszła. No, albo tata. Yy, no, w sumie mogę iść. Wezmę też Hanię, przewietrzy się. Dobrze jej to zrobi. A Paweł, ty zostaniesz i... No, jeszcze tutaj zrobisz wszystko. No, ale wszystko już jest zrobione. Mogę iść z wami. Nie, bo ktoś musi pilnować domu, a nie będziemy zamykali. No okej, a może chcecie iść na rowery? Odepnę wam łańcuch, znaczy łańcuch, no wiecie, to zabezpieczenie. Eee, nie, chcemy iść na nogach, na plac. Plac jest pięć minut stąd, a no niepotrzebne nam rowery, nie mamy ochoty. Dokładnie. No dobrze, to pa, pa. Czekajcie dziewczynki, mówiłam wam, że muszę wziąć Hanię. Okej, wzięłam też torebkę, żeby, no, wiecie, telefon i portmonetkę. Tak na wszelki wypadek. Bo dziewczynki często wymyślają, że chcą lody w najmniej oczekiwanym momencie. Ale tak pół godziny i wracamy. Dobrze, mamo, grunt, że idziemy. No to chodźmy. Och, mamo, super jest na tym spacerze. Dokładnie, super, że się zgodziłaś. <laughs> No proszę, proszę. Wiecie co? Chyba kupię to do pokoju Hani. No, możesz jej kupić. Myślę, że się jej spodoba. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Po ile są te, te rybki, co puszczają bańki? Po trzydzieści złotych. Dobrze, a ma pan jeszcze jakieś na składzie? Tak, tak, a y, jutro dojeżdża dostawa. Aha, no to ja jutro albo pojutrze sobie przyjdę po jedną rybę. Dobrze, nie ma sprawy. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Mamo, tu są banany w czekoladzie. Proszę kup nam. Tu są polewy i posypki. Mniam. No dobrze. Zrobię wyjątek. Tak. Widzisz, mówiłam, że się da nam, że damy na, się namówić mamę. No.
Dzień dobry, ja poproszę dwa banany. Y, jasne, jasne, to będzie sześć złotych. Kartą. Niestety, ale nie mamy terminala. Ojejku, no dobrze, no to proszę tutaj dziesiątkę. Hmm. Dobrze. Nie trzeba reszty. Okej. No to dziewczynki, wybierzcie sobie. Mm, ja chcę tego żółtego. No a ja sobie wzięłam różowego. Mamusiu, bo ktoś tu zostawił watę. Och, no zdarzy się, pewnie ktoś zapomniał. Poczekajcie, wezmę ją stąd i wrzucę do kosza. Usiądź sobie, Lenka. Dziewczyny, a czy wyście zdradziły widzom, o czym jest ten film i o czym wy tak ciągle mówicie, że gdzie chcecie jechać? Mm, no w-, właściwie to nie. No to może byście zdradziły. Ten film jest o tym, że się przeprowadzamy do nowego domu. Dzisiaj mamy przeprowadzkę i już nie możemy doczekać naszych nowych pokoi. Dokładnie, ale myślę, że się widzowie również dowiedzą po tytule filmu. Dokładnie. Chcielibyśmy się też yy, przeprosić Was, ponieważ długo nie było filmów, nie mam czasu wstawiać filmów za bardzo. No i tak to jakoś wyszło. Więc po prostu rzadko są filmy, ale nie martwcie się, nie odeszłam z YouTube'a, dalej jestem. Dalej będę nagrywać, tylko po prostu rzadziej, a shortsy postaram się wstawiać częściej. Więc tak. Wróciłyśmy. O, cześć. No hej. I jak było? Dobrze. No spoko. No to co, zbieramy się. Tak, mówiłam, że ten czas szybko minie. To ja to mówiłam. Nieprawda, bo ja. Ach, dziewczynki, dziewczynki, nie kłóćcie się tak. No dobrze. No to spakujmy nasze rzeczy.
Na razie mamy mało rzeczy, bo no trochę pooddawaliśmy. Więc będziemy dokupywać. Musimy dokup... Oj, moja kokarda. No. Ech. Będziemy musieli podokupywać rzeczy do naszych pokoi, żeby one były bardzo, ale to bardzo ładne. Dokładnie. Już jesteśmy. No to super. Dajcie, dajcie tacie kartony, to wam zakleję. Ach, nawet was nie widzę. Och, proszę. Teraz mój. Ojejciu. Proszę. Dziękuję. Dobra. To może włożę torebkę do jakiegoś kartonu. Weź, Hanie, kochanie. Mhm. I możesz wziąć ten karton. Jasne. O, może tak, możesz tak nieść? Mhm. Dobra, to ja wezmę ten karton. No i co? Jesteśmy chyba gotowi. Chyba, chyba na pewno. Ach. Matko! Prawie bym zapomniała. Karton z ubraniami. Matko. I chyba tam jeszcze jakiś jest. Biegnę szybko po niego. Och, dobrze, że sobie przypomniałaś. Gdybym zapomniała o tym kartonie, to by nie było za ciekawie. Och, nie widać mi nawet twarzy. Dobrze, że widzę wszystko. No, może nie wszystko, ale większość. Chodźmy już zostawić te kartony do auta. Nasze są lekkie, ale wasze muszą być ciężkie. No dokładnie, masz rację, kochanie. Chodźmy już do auta i jedziemy do restauracji. Dobrze, już jesteśmy. Super, to ta ekstra restauracja. Krill Grill. Tak, też tu lubię jeść. Dobrze, chodźmy do środka. Dzień dobry. Dzień dobry. Siedzimy w środku czy na zewnątrz? Na zewnątrz? Nie, w środku. Dobrze.
Dziewczynki, chodźcie. Już, już. Dzień dobry. Dzień dobry, rezerwacja? Yy, nie, nie, my bez. Dobrze, ile osób? Yy, cztery z dzieckiem, pięć. Dziecko małe, duże, małe, kil- no roczek. Dobrze, yy, proszę sobie tutaj usiąść. My zaraz krzesełko doniesiemy dla dziecka. Jasne. No to chodźcie. Siadajcie tutaj. My z tatą tu usiądziemy. Dobrze, mogę złożyć zamówienie? Yy, niestety, ale nie przyniosła nam pani menu. Ojejku, bardzo przepraszam. Dzisiaj mamy bardzo dużo klientów. Najmoc- najmocniej was przepraszam. Dobrze, nic się nie stało. Dobrze, już się państwo zdecydowali? Yy, tak. Dobrze, no to słucham zamówienia. Ja poproszę y, szaszłyka i do tego ryż. Dobrze. Dla pana? Y, ja bym poprosił fish and chipsa. Mhm. Tutaj dla dziewczynek karmal, kar, kalmary, a dla Bobaska hmm, myślę, że sałatka warzywna. Dobrze, przyniesiemy w małej porcji. Mhm. Do picia coś? Tak, poprosimy mm, dla wszystkich mleko sojowe. Oczywiście. Zamówienie będzie za około dwa, kra- dwa kwadranse. Dobrze. Dobrze, proszę bardzo i tutaj ostatnie zamówienie. Dziękuję. Mm, dobre te kalmary. Tak, kocham kalmary z tego, z tej restauracji. Mhm. Hani chyba też smakuje. Mm, Mój szaszłyk też jest bardzo dobry. Och, ryż jaki ciepły. Ale miękki i dobry. Mm, Wypiłam już całe moje mleko. I szaszłyka też zjadłam.
Mój fish and chips też jest bardzo dobry. Chrupiący i no, bardzo dobry. Dobrze, zostawcie tutaj talerze na stole, dzieciaki. No wreszcie idziemy do naszego nowego domu. No dokładnie. Dobrze, ja zapłacę, a wy już idźcie do auta. Do widzenia. Do widzenia. Y, ile będzie za ten obiad? Mm, to będzie sto trzydzieści. Dobrze, a więc oficjalnie otwieram nasz nowy dom. Jej, już na wejściu jest prześliczny. Tak, nie mogę się doczekać środka. Gotowe. Mm, ładnie tutaj. Wygląda lepiej niż na fotografiach. Wow, jaki piękny przedpokój. Oh my god. Ach. Tak, to jest przedpokój. Tutaj jest pralka, y, jakieś rzeczy, tutaj mm, notatki do powieszenia, jakieś, nie wiem, wizytę u dentysty albo różne rzeczy. No i jest ława, na której można na przykład przebrać buty. Tutaj mm, mamy do powieszenia kurtkę. Dobrze, a więc przejdźmy do następnego pokoju. To jest winda. Mmm, fajna. Tutaj jest dywan, no i tutaj będą stały jakieś różne rzeczy. No i są kwiatki. Mhm. Jakiś śliczny salon. Dokładnie. Tu jest salon, jest kanapa, stół, pufa do siedzenia, telewizor, taki, takie wieszaczki. Tutaj będzie można sobie coś powiesić. I wstań, Lena. Jeszcze trzeba zdjąć poduszkę. Zobaczcie. Łóżko, łóżko. Kanapa się rozsuwa i wysuwa się łóżko. Wow, teraz będziemy mogły zrobić ten challenge dwadzieścia cztery H na kanapie. Tak, wreszcie będziemy mogły go zrealizować. No to się cieszę. Dobrze. Chodźmy do następnego pokoju.
Tutaj jest toaletka i taki, taka pufka. Tutaj będą wisiały nasze, nasze zdjęcia całej rodziny. No i tutaj, nie wiem, będziecie mogły sobie coś porobić, albo ja będę sobie mogła coś porobić do pracy. No i tak. Tutaj mamy stół, przy którym będziemy jedli. Taką ala jadalnię, można powiedzieć. Jaki duży stół, chyba największy, jaki mieliśmy do tej pory. No, chyba większego nie mieliśmy. Jaka piękna kuchnia. Dokładnie, kuchnia to następne pomieszczenie. Tutaj jest lodówka, piekarnik, zlew i zmywarka. Tutaj będę gotowała, będzie moż-, będę mogła się tutaj napić kawy z tatą. Wy również będziecie mogły tutaj ze mną porozmawiać, jak będę na przykład gotować. No, fajnie, fajnie. Chodźcie teraz do ogródka. Mamy ogródek? Tak, super! Chodźcie. Jaki śliczny. No i taki duży. W tamtym domu mieliśmy tylko balkon. No, ale ten jest super. Dokładnie. Dobra. Dobrze, jesteśmy na drugim piętrze. Tutaj jest pokój pierwszej z was, a mianowicie pokój Leny. Mój pokój, tak! Jaki piękny! Jest przecudowny! Pokaż. Przepiękny, faktycznie. Cieszę się, że ci się podoba. Tak, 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 jest prześliczny, już się nie mogę doczekać, aż się do niego wprowadzę i będę się w nim bawić, spać i wszystko będę robić, będę tutaj zapraszała moje koleżanki. Tak, a chcesz zobaczyć resztę pomieszczeń? No oczywiście, że tak. Dobrze, zatem chodźmy do reszty pomieszczeń. Teraz może Paweł, ty opowiedz. Dobrze. Tutaj mamy łazienkę. Jest umywalka podwójna, toaleta, prysznic. Znowu te haczyki, będę można, będzie można tutaj powiesić ręczniki. Wanna. No, oczywiście będą jeszcze kosmetyki dołożone. No wiecie, brakuje jeszcze wypełnienia w tym domu. Mhm, ale tak czy siak już jest prześliczne.
O, a to jest pewnie pokój Hani. Dokładnie. Tutaj ma łóżeczko, pufki i tutaj będziemy jakieś zabawki albo coś. Podoba Ci się, Haniu? <laughs> To chyba znaczyło tak. No, dokładnie. I ostatni pokój, czyli mój pokój, mój pokój, mój pokój. Tak, dokładnie. Jaki przepiękny! Dziękuję, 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 dziękuję. Przepiękny, on jest prze, prze, przepiękny. On jest przepiękny. Wow, faktycznie bardzo ładny. Cieszę się, że wam się podoba. Że ci się podoba. Tak, jest ekstra. Dobrze, i ostatni pokój, czyli nasz. Okej, zapraszam. Wow, ale tu macie ładnie i przytulnie. Tak. Sami wybieraliśmy sobie pokój. Też stwierdziliśmy, że jest bardzo przytulny i taki estetyczny bardzo. Tak, macie pokój na poddaszu. Fajnie. Też bym chciała mieć na poddaszu, jak będę starsza. No, pomyślimy. Tak, po, ten dom jest niesamowicie, absolutnie piękny. No to cieszę się, że cieszę się waszym szczęściem. Nam też się bardzo podoba. Mam nadzieję, że spodobał wam się filmik. No i do zobaczenia do następnego filmiku.